Kluczowy w dniu dzisiejszym był nasz panel dyskusyjny. Myślę, że wywiązała się bardzo ciekawa dyskusja i też narysował się taki obraz rynku tego, co robią vendorzy, jaką rolę pełni dystrybutor, jaką rolę pełni reseller i tak naprawdę co to wszystko wnosi do biznesu partnera i klienta przede wszystkim. Są pewne megatrendy na rynku, takie jak E S G, takie jak sztuczna inteligencja, które stają się zupełnie wszechobecne i warto, aby każdy wiedział, w jaki sposób z tego może skorzystać, żeby pomóc biznesowi swojemu i swojego klienta przede wszystkim. Jednym z tych megatrendów, które wszyscy zauważamy, o którym wszystkim słyszymy, jest naturalnie sztuczna inteligencja. My jako A M D dostarczamy silniki do tejże sztucznej inteligencji po to, żeby produkty korzystające z niej czy na niej bazujące były dla użytkowników jak najbardziej użyteczne i funkcjonalne. Na wydarzeniu Możliwości i Rozwój firma A M D miała możliwość zaprezentować rozwiązania klienckie i data centrowe bazujące na wiodącej technologii A M D EPYC. Jest nam bardzo miło być kolejny rok, e, częścią tego wielkiego wydarzenia. Cieszymy się, że nasza współpraca z A B zacieśnia się. A B buduje kompetencje wkoło rozwiązań klienckich, enterprise'owych. Zapraszamy resellerów do współpracy z nami oraz ze specjalistami w A B.